Dzień dobry, z tego filmu dowiesz się, w jaki sposób skonfigurować bezpłatną wysyłkę Twoich produktów w sklepie WooCommerce. Zapraszam do poradnika. Na początku zaloguj się do Twojego sklepu. Po zalogowaniu wejdź w WooCommerce, ustawienia, wysyłka. Tutaj jeśli jeszcze nie masz strefy wysyłki, musisz sobie ją stworzyć. Klikam dodaj strefę wysyłki. Wpisuję na przykład Polska i klikam zapisz zmiany. Teraz dodaję nową metodę wysyłki. Klikam na darmową dostawę i klikam dodaj metodę wysyłki. Darmowa dostawa jest włączona. Teraz klikam edytuj i mogę wybrać, kiedy ta darmowa dostawa będzie aktywna. Na przykład mogę wykorzystać kupon rabatowy, który klient wygeneruje. Mogę też wybrać minimalną wartość zamówienia i wybiorę tą drugą opcję. Wpiszę sobie tutaj na przykład 50 zł. Teraz zapiszę zmiany. Darmowa dostawa jest dodana. Teraz dodam jeszcze alternatywną metodę dostawy, czyli płaska stawka. Klikam edytuj, wpiszę sobie tutaj kurier i wpiszę 15 zł. Zapisuję zmianę i podejrzę teraz, jak wygląda to w moim sklepie internetowym. Dodałem produkt do koszyka, produkt jest wart 24 zł i wyświetla się kurier. Teraz dodam jeszcze kilka sztuk produktu i cena przekracza 50 zł. I pojawiła się tutaj opcja darmowej dostawy, ale kurier dalej jest widoczny. Klient może przez przypadek zmienić dostawę, no potem okaże się, że miał darmową dostawę i będzie chciał zwrotu, co wygeneruje dodatkowe koszty w Twoim biznesie. Ten sposób nie jest najlepszy i pokażę Ci, jak to zrobić, żeby kurier został ukryty, gdy mamy dostępną darmową dostawę. Wracam do kokpitu WordPressa, wchodzę na wtyczki i klikam dodaj nową. Teraz wpisuję tutaj flexible shipping i klikam zainstaluj, a następnie włącz. Link do wtyczki znajdziesz również w opisie tego filmu. Po włączeniu wtyczki wejdź na WooCommerce, ustawienia, wysyłka, Polska, czyli strefa wysyłki i tutaj usuwamy wcześniej dodane metody wysyłki i klikam jeszcze raz dodaj nową metodę i pojawiła się nowa metoda flexible shipping. Muszę ją wybrać i kliknąć dodaj nową metodę wysyłki. Teraz klikam edytuj. Tutaj wpisuję tytuł metody dostawy, czyli na przykład kurier. Wybieram darmową wysyłkę na 50 zł, czyli po przekroczeniu kwoty 50 zł zostanie włączona bezpłatna dostawa. W polu poniżej wybieram etykietę przy darmowej wysyłce. Możemy zostawić bezpłatnie.
I tutaj damy warunek dostawy, czyli na przykład 15 zł, koszt dostawy będzie zawsze tyle wynosił. Klikam zapisz zmianę. I teraz sprawdźmy, jak wygląda działanie naszego systemu. Dodałem produkt do koszyka o wartości 12 zł i wyświetla się kurier. Teraz zmienię wartość mojego koszyka i cena przekroczyła 50 zł i mamy informację, że wysyłka jest kurierem, ale jest bezpłatna. I w ten sposób ukryliśmy drugą metodę dostawy. Teraz wysyłka jest bezpłatna i klient nie ma możliwości wyboru. Ta wtyczka daje jeszcze bardzo wiele możliwości i w kolejnym filmie pokażę Ci, jak uzależnić cenę wysyłki od wagi naszego produktu lub ceny ogólnego zamówienia. Zapraszam Cię do kolejnego filmu już teraz.